Szanowni Państwo, otwieram uroczystą sesję Rady Miasta Stołecznego Warszawy, zwołaną z okazji Dnia Pamięci Warszawy. siedemdziesiąt dziewięć lat temu stanęli do nierównego boju o wolność i honor. Kiedy pan Juliusz Kulesza otrzymał propozycję zamieszkania na stałe w Kanadzie, postawił warunek, że razem z nim należałoby tam przenieść kilka warszawskich przestrzeni, między innymi gmach Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, którego obrona była pierwszym punktem na jego powstańczym szlaku. Upamiętnianie historii i pamięci o wydarzeniach owych sześćdziesięciu trzech dni walki o stolicę traktuje jako obowiązek i kontynuację służby powstańczej. Pierwszą własną publikację z tasiemką na czołgi poświęcił wspomnieniom walk o gmach Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych.
Szanowni Państwo, przed nami ceremonia wręczenia oznak godności honorowego obywatela miasta stołecznego Warszawy, pana Juliusza Kuleszy.
Kapitan Juliusz Kulesza, urodzony warszawiak, rocznik dwudziesty ósmy. Z zawodu grafik, z pasji i zamiłowania pisarz oraz historyk. Po wojnie ukończył Akademię Sztuk Pięknych w pracowni profesora Tadeusza Kulisiewicza i przez trzydzieści lat pracował jako projektant grafiki użytkowej. Popularyzuje historię. dziewięćdziesiąt sześć lat życia spędził niemal w całości w Warszawie, z krótką przerwą na dokończenie szkoły średniej tuż po wojnie w mieście Łodzi i kanadyjskim wyjazdem do córki, gdzie padła propozycja zamieszkania. Wówczas Juliusz Kulesza postawił warunki.
Trzeba byłoby prze, przetransportować pewne miejsca, obiekty, przykładowo gmach Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. To taki budyneczek nieduży, dwieście osiemdziesiąt metrów długości. No, duży kawałek Żoliborza trzeba byłoby przenieść do Kanady. Stadion Polonii Warszawskiej przy ulicy Konwiktorskiej. Gdyby ojciec mój rzucił się jak rejtan, to ja bym przebiegł po ojcu do powstania, żeby uczestniczyć. Dlaczego dla mnie to powstanie to było ukoronowaniem mojej warszawskości. Powstanie było przede wszystkim y, nauką o ludziach. Dla mnie najważniejszym w życiu jest stosunek ludzi do mnie. A z kolei na ten stosunek ludzi do mnie trzeba starać się zasłużyć. Czyli po prostu w miarę możliwości, podkreślam, że w miarę możliwości, starałbym się nigdy świnią nie być w życiu. Marzenie moje Żeby Polonia Warszawska wróciła do ekstraklasy. Proszę Państwa, dobrze słychać? Ja niechętnie posługuję się ściągawką, ale chwila jest dla mnie zbyt ważna, żeby improwizować. Dlatego pozwolą Państwo, że to, co leży mi na sercu, po prostu przeczytam. Warszawiakiem jestem dziewięćdziesiąt pięć lat i najważniejsze wydarzenia mego życia wpisane są w plan Warszawy. Ale kulminacją tych warszawskich przeżyć było powstanie. Uczestniczyłem w nim jako żołnierz Armii Krajowej, załogi słynnej reduty P W P W, czyli Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Z czasem przeobraziłem się z artysty plastyka w człowieka piszącego o Powstaniu Warszawskim. Trochę się tych książek uzbierało, ale pisać je można tylko w Warszawie. Chętnie wyjeżdżam na parę dni do Krakowa czy do Kazimierza nad Wisłą, ale stałego pobytu poza Warszawą sobie nie wyobrażam. Zostanie honorowym obywatelem Warszawy jest dla mnie pod względem emocjonalnym wierzchołkiem życiowej kariery.
Katarzyna Utracka, historyk Muzeum Powstania Warszawskiego. Tak liczę, ile tych książek tu zgromadziłam. Dwa, cztery, sześć, osiem, a są to książki pana Juliusza Kuleszy. No i właśnie tutaj piękna, piękna okładka i zdjęcie pana, pana Juliusza Kuleszy. No właśnie, to takiego pana Juliusza znam. Siwa broda, pięknie zawsze przystrzyżona. Jego ulubiona koszula w kratę, rzeczywiście flanelowa, uwielbia <laughs> koszulę, opaska biało-czerwona, no i kamizelka, w której zawsze wszystko ma, co potrzeba, długopisik, bilecik, jakieś dokumenty zawsze nosi w swojej kamizelce, z którą się nie, nie, nie rozstaje. Także to, to jest cały pan Juliusz Kulesza. Niesamowity powstaniec warszawski, który, jak zresztą sam podkreśla, to pisanie książek o Powstaniu Warszawskim, bo to są głównie książki o Powstaniu Warszawskim, są to monografie poszczególnych oddziałów, jego wspomnienia. To pisanie książek on traktuje jako dalszy ciąg swojej służby powstańczej.
No dwadzieścia książek i to wszystko napisał na emeryturze. I na maszynie, i tego jak on daje ten maszynopis już do przepisania na komputerze, to on jest właściwie już wyczyszczony, tam nie ma jakichś skreśleń, to wszystko już jest po prostu na czysto przepisane. Jest już często nawet jakiś pomysł na okładkę, no okładki piękne, piękne, no widać rękę artysty, no ukończył Wydział Grafiki Akademii Sztuk Pięknych, a więc oczywiście hełm taki bardzo przedstawiony w formie graficznej, opaska na hełmie biało-czerwona, w tle mapa Warszawy, tutaj Żoliborza akurat, plan oczywiście, bo to jest książka poświęcona zgrupowaniu Żoliborz, ale na przykład kolejna książka w murach Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, to moja ulubiona okładka, po prostu wygląda jak, jak no, plakat, dosłownie. Mamy tutaj zdjęcia, kliszę właściwie fotograficzną i w tę kliszę wpisane e, oczywiście znak Polski Walczącej, no i wpisane są tutaj zdjęcia żołnierzy, główki, tak zwane główki, ale pięknie zakomponowane.
Klisze,
Szała błyskawica czerwona, na której jest swastyka oczywiście i to wszystko skierowane w tę kliszę, w ten, w tych powstańców, których tutaj zdjęcia pojawiają się. No i jego książka, jedna z ostatnich, sto jeden moich plastyków. I tutaj z tego co wiem, to na zdjęciu jest bodajże dziadek pana Juliusza Kuleszy, ale to jest piękna historia, czy dziadek był malarzem, jest tutaj zdjęcie, zresztą podobne do pana Juliusza. Tak, w fartuchu malarskim oczywiście, tutaj ze, z, z, z paletą, trzyma pędzle, gdzieś tam w tle jest obraz autorstwa chyba właśnie tego dziadka. Pan Juliusz Kulesza rzeczywiście jest po, po, podobny do dziadka.
No, ja pochodzę z takiej przeciętnej warszawskiej inteligenckiej rodziny przedwojennej. Ojciec był na kierowniczym stanowisku w Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Mieszkaliśmy w Warszawie, w Warszawie się urodziłem. No, jestem chyba dość typowym przedstawicielem tego pokolenia międzywojennego, które otrzymywało tak zwane patriotyczne wychowanie. To było działanie zarówno domu, jak i szkoły. Jeśli chodzi o szkołę, to ja chodziłem do takiej elitarnej trochę szkoły. Mówię o szkole podstaw, wtedy to się nazywało powszechna, dzisiaj się mówi podstawowa.
No bo oczywiście urodzony w dwudziestym ósmym roku, więc miałem jedenaście lat, jak wojna wybuchła. To była taka szkoła pani Heleny Chełmońskiej, która była bardzo zasłużona w, w pracy pedagogicznej, jakiejś tam jeszcze w tajnym nauczaniu. Także miała wysokie koneksje, tam chodziły do tej szkoły córki ministra Kwiatkowskiego, wicepremiera, yy, tam yy, generała Szalli, który był szefem kancelarii prezydenta Mościckiego na zamku. I ta szkoła siłą rzeczy, no właśnie też szczególnie duży nacisk kładła na to, żeby, żeby to wszystko było jakoś tak w duchu patriotycznym, w jakimś atmosfera była taka, powiedziałbym nawet z pewnym patosem byliśmy wychowywani. No jeśli chodzi o dom, to ja może jestem trochę nietypowy o tyle, że yy, u mnie to patriotyczne wychowanie, jak to się dziś potocznie mówi, to się odbywało przede wszystkim poprzez historię. Bo ja jako chłopiec kompletnie się nie interesowałem techniką, mnie nie obchodziły żadne modele nowe samochodów, co na ogół moich rówieśników miało miejsce. Ja w sposób prawie że maniakalny byłem zajęty historią. No to, że ja dzisiaj wymienię z pamięci ponad pięćdziesięciu oficerów, generałów Powstania Listopadowego, to nie dlatego, że ja przez tych kilkadziesiąt lat ich poznałem. Ja ich wymieniałem już mając te dziesięć lat przed wojną. No podwaliny do mojej przyszłej osobowości to jakieś ponadśrednie zainteresowanie historią. Ale tu jest jeszcze rzecz ciekawa, że to moje patriotyczne wychowanie, uczciwie mówiąc, to miało wymiar taki ideologiczno-moralny, natomiast gorzej było z praktycznym przygotowaniem do jakiejś ewentualnej przyszłej służby. Ja na przykład nie byłem w harcerstwie przy tym, bo ja byłem jedynaczkiem, w przekonaniu moich rodziców patrzonych we mnie wątłym, ciągle bali się, że ja lada chwila umrę. Ja i zresztą, tak jak mówię, zrobiłem im straszny figiel, bo dzisiaj coraz lepiej się czuję, a oni drżeli o mnie. Więc to było takie właśnie nieharcerstwo, nie za wiele sportu, no taki maminsynek wychowywany pod kloszem. W tej chwili podkreślam, bo później będziemy mówić o Powstaniu Warszawskim, a dla mnie właśnie słowo powstanie miało magiczny jakiś taki, z powodu tej mojej, tego dzieciństwa mojego, miało magiczny wymiar. Słowo powstanie.
Niech płynie piosenka z barykad.
Remigiusz Stefani, wolontariusz Muzeum Powstania Warszawskiego. Jeśli chodzi o znajomość z panem Juliuszem, to można powiedzieć, że znam go od dziecka, ale jako autora książek, bo rzeczywiście jako bardzo młody człowiek przeczytałem książkę z tasiemką na czołgi i to była rzeczywiście no, nie pierwsza moja lektura powstańcza, bo pierwszą książkę, jaka wpadła mi w ręce o powstaniu, to była W rozwalonym domu, natomiast no później oczywiście Zośka i Parasol, ale właśnie ta, ta książka z tasiemką na czołgi, która pokazywała powstanie od strony takiego właśnie młodego człowieka, niewiele wtedy, no ja wtedy byłem młodszy, bo to jeszcze ja miałem wtedy pewnie około dziesięciu lat, jak tą książkę czytałem. Natomiast no tu, tu są wspomnienia, można powiedzieć, szesnastolatka. Pan Juliusz w momencie, kiedy walczył, bronił reduty P W P W, miał lat, lat szesnaście i, i to zdjęcie Romana Marchela, Romat, który był dowódcą drużyny szturmowej w takich charakterystycznych pikowanych spodniach i z M P, czyli z pistoletem maszynowym M P czterdzieści, z taką roz, lekko rozłożoną kolbą, zawsze mi jakoś tam inspirował do, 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 do moich zainteresowań właśnie bronią, która była w powstaniu używana. Wtedy, kiedy czytałem tą książkę, to sobie nawet no, nie mogłem marzyć o tym, że, że kiedyś poznam osobiście pana Juliusza. Pan Juliusz Kulesza no, dla, dla znajomych, dla rodziny jest Julkiem. I on taki pseudonim miał w powstaniu, ma ten dziewięćdziesiąt plus przekroczony. Parokrotnie miałem okazję widzieć go, w, jak to się mówi, w akcji, czyli na przykład na spotkaniach z młodzieżą.
Ja niewiele strzelałem w powstaniu. Ja przez pierwsze dwa tygodnie to ja ni razu nie strzeliłem, bo ja nie miałem... Ja też nie mogę powiedzieć, że ja miałem karabin. Ja miewałem karabin, tacy jak ja, my miewaliśmy broń. Bo to była sytuacja, łapał, łapał ten, kto był pod ręką, albo to, to po prostu ktoś tam był na kwaterze, a tutaj coś się dzieje. No i ten właśnie ten dzień dwudziesty czwarty, to my wszyscy byliśmy w euforii, kiedy ten atak za atakiem się załamywał i ich naprawdę tam na tym przedpolu to sporo leżało i zdawało się, że to jest dzień naszego triumfu. I wtedy podjechało to działo szturmowe. Oni zaczęli ładować pociski w nas, w te okna. Od razu runął taki jeden największy chłop, Bacik. Runął nam w wodę.
Ja wtedy byłem w korytarzu piwniczym, tam były jakieś kable. Ja się rozokociłem zdobyciem tego karabinu od tego z zegarkami i ja sobie wykombinowałem, że dalej do następnego to jest ryzykowne się czołgać, ale ja sobie zrobię bosak taki, z takiego bardzo drugiego prętu i ja, ponieważ to jest parę metrów, ja pod trochę się poczołgam tym bosakiem. I w tym momencie ja usłyszałem pocisk w tym frontowym pomieszczeniu, wybuch, krzyk, a wiedziałem, że tam jest ten Bacik, Lis, ten mój Rom. I ja w stronę tego wybuchu od razu rzuciłem ten, ten, to żelastwo i skoczyłem tam w tej wodzie oczywiście, w ten korytarzyk łączący i naprzeciwko widzę ten mój Roman Marchel, który dla mnie był Bogiem, Napoleonem. Ja, ja czułem, że to, jemu się nic nie może stać. To był w ogóle idol. Ja patrzę, a on tak, tu się trzyma za oczy, jak ślepiec, ręką, zatacza się ręką, obmacuje korytarz, o, ścianę. Ja przerażony chwytam go za łokieć i mówię, ja pana poprowadzę. I on wtedy, to też świadczy o jego klasie. On był w szoku, trafiony tutaj powierzchownie na szczęście, oko ocalało, ale zalany krwią tutaj, rozwalone to wszystko tutaj. Kiedy człowiek jest naturalne, że myśli o sobie. On wtedy, jak ja go chwytam za łokieć, chcę go prowadzić, to on mnie tak odpycha i mówi, ja sam dojdę, ratuj Bacika.
On pięknie mówi. Ja go uwielbiam po prostu. Ja z nim bardzo rzadko rozmawiam, muszę go o to za, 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 czasami, bo niektóre rzeczy mnie interesują, chcę coś od niego się dowiedzieć. Zresztą to jest po prostu, jak to ostatnio usłyszałem, trochę wcześniej urodzony kolega. No ostatnio zresztą do niego zadzwoniłem i już miałem się rozłączyć, bo, bo tych sygnałów było, no ale słyszę podniesiona słuchawka. A, to ty, Remek, wiesz, wróciłem z zakupów. Także to nie jest tak, że, że to jest pan, który siedzi w fotelu i przegląda, nie wiem, prasę albo zdjęcia sprzed pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu lat. Rzeczywiście teraz chyba więcej książek pisze i wydaje niż w czasach swojej aktywności takiej zawodowej. A pan Juliusz mieszka na Powiślu, prawie przy, przy arkadach Mostu Poniatowskiego, na ostatnim piętrze. I odwiedził go kolega, był u niego pierwszy raz w tym mieszkaniu, no i w pewnym momencie mówi, ale masz super mieszkanie. On mówi, jakie super mieszkanie, to przecież malutka kawalerka, co ty? Nie, nie o to mi chodzi. Zobacz, tu jest okno, jakbyśmy tu ustawili C K M, to ryglujemy całą okolicę. W tych ludziach rzeczywiście, tak jak w tytule, ten sierpień i to, i to powstanie gdzieś tam siedzi i tkwi.
Ale ja chcę tu powiedzieć o jednej rzeczy. To sobie nawet zaplanowałem, że ja to muszę poruszyć. W ogóle o atmosferze powstania i o skali tego entuzjazmu, który towarzyszył powstaniu. Bo to się o tym dużo mówi i pisze, że byliśmy wspaniałym wojskiem, że pogarda śmierci i że to było takie powszechne. Ale ja uważam tak, że to, że tacy byli, takimi byli żołnierze Zośki, Parasola, Czaty i tak dalej, właśnie którzy wyszli z tego międzywojennego harcerstwa, w tym patriotycznym wychowaniu wyrośli, to, to można uznać właściwie za naturalne, że, że ta młodzież tak się, tego rodzaju młodzież się tak znakomicie w tym powstaniu zachowała. O tym jako dowód, jaka była skala entuzjazmu w tym, w tym powstaniu, to nie ich zachowanie świadczy. Tylko ja dam taki przykład. Jak przyszło do nas zgrupowanie Leśnik z Muranowa, zresztą strasznie wyszczerbione, oni tam ciężkie walki toczyli. U nich był żołnierz, dobry żołnierz, w pseudonimie Dentysta. No ale tak, dentysta to jest człowiek na ogół po, stomatolog po studiach. Natomiast ani aparycja, ani tym bardziej sposób wysławiania się tego faceta, to był taki facet za trzydzieści lat miał. No nie wskazywał na to, że on, on mógł nawet i szkoły powszechnej nie skończyć. To był taki trochę rzeźmieszek właściwie, tak się wyczuwało. No i kiedy jego przycisnęli, no słuchaj, no dlaczego ten, przecież ty nie jesteś żadnym dentystą, dlaczego pseudonim dentysta? No więc dlatego dentysta, bo on włamywał się do grobów na cmentarzach i nieboszczykom zęby złote wyrywał. Czyli tak zwana hiena cmentarna. I teraz proszę się nad tym zastanowić. Nie harcerze z szarych szeregów, tylko taki margines społeczny, taki facet, u którego właściwie o żadnym morale nie można mówić w ogóle, bo to jest, to jest, to jest wyrzutek społeczeństwa. I taki człowiek ulega fali tego entuzjazmu. Przecież on mógł siedzieć, to, to byli ludzie, którzy zdawałoby się wyznawali hasło śmierć frajerom, co ja będę łeb nadstawiał. Niech frajerzy walczą. I ten człowiek w tym momencie się poczuł Polakiem, po prostu Polakiem.
I on się zgłosił, bo on przecież też nie był w żadnej konspiracji. On się zgłosił na ochotnika, on chciał walczyć. I to jest dla mnie właśnie najbardziej ilustruje, jak powszechny, jak niesamowity był ten entuzjazm i ta chęć walki. Właśnie, że tacy, tak, takie, takie typy, ciemne typy walczyły. Nie wiem nawet, co się z nim stało, czy on przeżył.
Też piłkarz, to jest niebywałe. Tutaj może narażę się kibicom Legii, ale pan Juliusz Kulesza jest, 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 no oczywiście kibicuje Polonii. No, pochodzi z Żoliborza, mieszkał na Starówce, więc gdzieś tam ta, ta Polonia była mu bardzo bliska. Grał w czasie okupacji, no, napisał książkę poświęconą piłce nożnej w konspiracji. Zakazane gole. Zresztą książkę tę wydawało Muzeum Powstania Warszawskiego. Ale też piękne jest to, że ta jego twórczość, to co robi, to jest wszystko doceniane. Znaczy to jest zauważane zarówno przez historyków, ale też przez zwykłych ludzi. Jego książki otrzymują nagrody. Ostatnio otrzymał tytuł honorowego obywatela Warszawy jako powstaniec warszawski. No, założył, wiem, że miał założyć opaskę powstańczą i się odebrać, odebrać ten tytuł, ale też jest kustoszem Pamięci Narodowej, tytuł przyznany przez Instytut Pamięci Narodowej otrzymał, bodajże jedna z jego książek otrzymała nagrodę Nike, ale podejrzewam, że tych nagród było dużo, dużo więcej.
Z dziury na pierwszym piętrze spoglądał na nas piętnastoletni chyba wartownik, oparty na karabinie jak posąg. Twarz jego wyrażała dumę, że oto tak stoi z bronią, ważny i potrzebny, i że doczekał wreszcie swej chwili i że nie musi już zazdrościć dorosłym. Stało się to powstanie najwyższym ziszczeniem jego marzeń, wyśnionych przez lata okupacji. Piętnastolatek z karabinem, jeśli przeżyje, już nigdy nie wespnie się na takie wyżyny poświęcenia i bezinteresowności. Z perspektywy lat tę chwilę uzna za najważniejszą w życiu i wszystko, co po tym nastąpi, będzie dlań już tylko kompromisem. Ja miałem wtedy lat szesnaście.
Nie odkłada tutaj maszyny, właśnie maszyny do pisania na bok. Działa dalej. I dobrze, bo jeszcze tu wiele tematów czeka na opracowanie. <laughs>
Płynie piosenka z barykad.